Witajcie kochani, witam serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zrobię dla Was rozkład, czy warto dać mu kolejną szansę. Czy warto dać mu kolejną szansę? <clears throat> Karty powiedzą, co on czuje, co planuje i jakie rady ma tarot dla Ciebie. Czy warto dać mu kolejną szansę? Może sobie jeszcze troszkę oczyścię karty. Czy warto dać mu kolejną szansę? Wyciągniemy sobie karty, co on czuje, co on planuje w tej chwili oraz karty rady dla Ciebie, co w takiej sytuacji Ty powinnaś, powinieneś zrobić. Czy warto dać mu kolejną szansę? Ok. Przełóżmy jeszcze karty, żeby było to porządek zrobione. Zobaczmy. Energia rozkładu, czwórka kielichów. I tak, co on czuje? Czy co ona czuje, tak? To są karty. Co on, ona czuje? Co on, ona czuje? Co planuje? Co planuje w tej chwili? I jeszcze dwie karty rady dla Ciebie. Na razie nie będziemy ich odsłaniać. A energia rozkładu jest ogólnie cztery kielichy, a więc takiego właśnie poczucia, że nie wiesz, na czym stoisz, tak? Czwórka kielichów, czyli taka apatia, zamyślenie, takie rozmyślania nad tym, co było, nad tymi rozlanymi kielichami, tak? I na razie masz poczucie, że w zasadzie masz właśnie tą rozterkę, nie widzisz tego kielicha nowych możliwości. A co słychać u tej osoby? Co ona czuje? Tutaj jest poczucie <clears throat> zadowolenia z życia, tak? To jest w sercu tej osoby. Takie przekonanie właśnie o spełnieniu, jeżeli chodzi o sferę materialną, czyli tak jakbyście ze sobą mieli jak małżeństwo, tak? I byliście, jeżeli chodzi o tą sferę materialną, jak najbardziej dobrze ustawieni, wszystko było jak najbardziej <clears throat> zorganizowane dobrze. Natomiast coś się zadziało takiego, jakaś zła energia tutaj i on to cały czas analizuje, tak?
Czy ona to analizuje, ma poczucie oszukania, tak? Czy bycia oszukanym, bycia zmanipulowanym, poczucie, że została po prostu wyprowadzona na manowce. Diabeł to jest taka karta, która mówi właśnie o takich złych emocjach, tak? O tym, że ktoś może czuć się właśnie bardzo pokrzywdzony, tak? Wychodzi z tej relacji w takim dużym poczuciu pokrzywdzenia, tak? Widać tu też w ósemce kielichów. Ta osoba chyba raczej nie ma nadziei na to, że coś tutaj jeszcze można naprawić. Ósemka kielichów, to ona czuje, że ona musi ruszyć w swoją stronę, tak? Że musi zostawić za sobą tą waszą przeszłość. Te kielichy, które się rozlały, one tutaj już są w przeszłości. Widać, że ona kieruje się w stronę słońca, w stronę nowych horyzontów, tak? Nowych możliwości. Tam widzi dla siebie przyszłość. To słońce świeci dla niej właśnie już tam gdzieś w oddali i ona już idzie w tamtą stronę, tak? Zostawia za sobą tutaj to może rozżalenie i tą pamięć o tym, co było, tak? Mimo że widać, że tutaj było bardzo duże zaangażowanie w tą relację, aczkolwiek pentakle to nie są do końca uczucia, tak? Tu bardziej tak jakby od sfery materialnej było duże zaangażowanie w tą relację. No i poczucie tego skrzywdzenia, tak? Takiego utraty nadziei na przyszłość jednak, tak? Karta ta może symbolizować, że przyczyną mogły być na przykład jakieś używki, uzależnienia, czy to twoje, czy to tej osoby, tutaj nie widać, natomiast one mogły być przyczyną tego, że ten wasz związek się rozpadł, tak? I ona tutaj już nie widzi nadziei na posprzątanie tego, tak? Ona tutaj już odchodzi w swoją stronę, tak? Ósemka kielichów to jest pozostawienie za sobą tego, co było. Zobaczmy, co ta osoba ma w planach. Ona ma w planach postawić na siebie, tak? Ona już ma swój plan na siebie. Paź mieczy, owszem, to jest też potrzeba rozmowy, potrzeba wyjaśnień, tak? Także tutaj ewidentnie ta osoba jeszcze do Was na pewno się odezwie, ma na pewno to w planach, żeby z Wami przedyskutować, przeanalizować to, co było i uzyskać jakąś jasność jeszcze tej sytuacji, tak? Karta Pazia Mieczy to jest karta rozmowy twarzą w twarz, czy ewentualnie przez telefon, ale takiej bezpośredniej rozmowy, tak? Także tutaj widać, że jest potrzebna szczerość, szczera rozmowa, szczere wyjaśnienie sobie jakichś niedomówień, No, jest to też karta raniących słów, także mogą być jeszcze jakieś konflikty, jakieś kłótnie. Nie jest powiedziane, że to jest tylko taka bardzo pozytywna, tak, intencja, bo paź mieczy to są też takie po prostu rozsądzenia, taka karta osądzania. Być może, że ta osoba jeszcze wobec Was ma jakieś pretensje swoje i ona chce je wyartykułować, tak? W każdym razie karta może wskazywać też na to, że ona już chce postawić na siebie, chce może jeszcze się edukować, może jeszcze chce się rozwijać, może już ma jakiś tam plan na swoje działanie. Widać, że w sferze materii ona jest dobrze zorganizowana, tak? Bo tutaj pojawia się i Królowa Pentakli, a więc taka bizneswoman, więc być może ta osoba już jest w energii jakiegoś rozwoju zawodowego i ona tutaj już ewidentnie stawia na siebie, na swój rozwój. Ona nie chce być od nikogo zależna, ona chce być niezależna finansowo i tutaj w takiej energii ona tutaj planuje w tej chwili żyć, tak? Jest też rycerz Pentakli, a więc na pewno ta osoba już ma plan i go zaczęła realizować, tak? Bo rycerz Pentakli to już jest działanie, to nie jest tylko planowanie, ale to już jest też działanie. Także w sferze materii biznesowej ona tutaj ewidentnie już coś rozpoczęła, działa i idzie przed siebie. Idzie ostrożnie, bo rycerz Pentakli to jest takie planowanie, ale też z taką rezerwą, z ostrożnością. Tutaj wszystko musi być dopracowane, wszystko musi być zapięte na ostatni guzik i w takiej energii ta osoba tutaj już funkcjonuje, czy ma w najbliższych planach właśnie takie działanie, tak? A Wy tutaj w tej czwórce kielichów jesteście w takiej energii apatii i zastanawiania się, co z tym fantem zrobić. No nie wiem, nad czym stoję, tak? Czy jeszcze warto tutaj w tą relację się angażować, czy nie warto? Czy to jest Twoja energia, czy to jest energia tej osoby? Też ciężko powiedzieć, tak? Bo jeżeli to jest energia tej osoby, to być może ona gdzieś tak w tym ogólnym rozkładzie, w tej ogólnej energii, ona widać, że ma poczucie straty, tak? Że ona czegoś żałuje, że to wcale nie było tak, że to tak sobie po prostu odpuściła lekko, tak? Tutaj jest energia takiego rozżalenia, straty relacji, poczucie, że to, co najlepsze, już jest za mną, jeżeli chodzi właśnie o te uczucia, tak? Bo jeżeli chodzi o materialne sprawy, to widać, że ta osoba, ona tutaj pozytywnie tą swoją przyszłość widzi. Natomiast w takiej energii uczuć To widać, że tutaj jest poczucie straty, takiego płaczu nad rozlanym mlekiem i takich, czy <clears throat> poczuciu nie wiem, na czym stoję, czy są jakieś te nowe możliwości, jeżeli chodzi o tą relację, czy nie. No ona tutaj jest ewidentnie niezdecydowana, tak? Czwórka to jest niezdecydowanie. Wie, że wszystko przemija, że być może to już jest za wami, tak? Ale też może jakaś tam iskra tej nadziei, że może jeszcze coś tutaj by się udało zdziałać, też u tej osoby jest, tak? Ale prawda jest taka, że im bardziej chwytamy się tych swoich złudzeń i im bardziej tkwimy w tej przeszłości, w tym rozpamiętywaniu tego, co było, co odeszło, tym bardziej cierpimy, tak? Także czy warto tutaj w tej energii tkwić? Pewnie nie warto. Pewnie trzeba jakieś decyzje, warto na pewno jakieś decyzje konkretne podjąć, tak? Ewidentnie tutaj jakieś złe emocje, jakieś oszustwa, manipulacje, krętactwa, być może jakieś zdrady. Coś tutaj po prostu takiego się zadziało, że ten związek wasz się rozleciał i ta osoba zdaje sobie z tego sprawę, być może ma poczucie winy, tak? Bo to jest tym, co czuje. Czy ona tutaj czuje, że to ona jest winna tej sytuacji? No, mogą karty też na to wskazywać, tak? Bo to jest, ten diabeł pojawił się w tej energii osoby, która, co ona tutaj czuje. Zobaczmy jeszcze, jakie są karty rady. Karta rada, trójka mieczy i ósemka różdżek, czyli trójka mieczy może wskazywać na to, że tutaj jest rozdarte serce, tak? Może wskazywać na to, że ty masz to rozdarte serce, tak? Bo to są rady dla ciebie. Więc tutaj, co karta może ci radzić? Musisz się uleczyć z tego, tak? Tutaj musisz działać, spróbować się zmotywować, bo ósemka różdżek to jest takie szybkie, dynamiczne działanie, dużo motywacji i po prostu postawić chyba na siebie bardziej, tak? Nie liczyć na to, że tutaj jeszcze jest szansa na odbudowanie, bo widać, że te energie były tutaj bardzo silne. Diabeł to jest, widać, że tu jest bardzo duża, była duża energia takiej toksyczności w tym związku, tak? Więc ósemka różdżek, owszem, namawia do rozstrzygnięcia tego konfliktu, także możecie rozmawiać, tak? Będą te rozmowy, bo widać, że ta osoba tu przyjdzie do Was i ma w planach rozstrzyganie, ale może to będzie też i osądzanie, tak? I to wasze rozdarte serce, no właśnie. W każdym razie karta ósemki różdżek może mówić o tym, że te buławy tu już kończą lot, tak? Że one już spadają na ziemię. Czy tutaj jest co zbierać? To jest raczej czas zakończeń, tak? Podsumowań.
Do jakich tutaj wniosków dojdziecie w tych rozmowach? Ciężko powiedzieć, tak? Ale oczywiście jak najbardziej karty mówią, można rozmawiać, można wyjaśniać. Z tym, że potrzebne jest takie szybkie zakończenie tego, tak? Rozstrzygnięcie, w którą stronę, żeby nie cierpieć, żeby właśnie nie rozgrzebywać tych ran, żeby tą trójkę mieczy szybko uleczyć, tak? Bo w takiej energii trójki mieczy nie da się żyć, tak? Także tutaj jest potrzeba szybkich rozstrzygnięć i nie przeciągania tego w czasie, tak? Taka tutaj karta się pojawiła. Zobaczmy jeszcze ostatnią kartę, może jeszcze coś. No właśnie, ósemka mieczy. No to są nieprzespane noce, to jest takie poczucie bycia w pułapce. No musisz się wygrzebać z tej energii, tak? No to jest po prostu twoje życie i musisz po prostu się pozbierać i odbudować siebie od nowa, bo w takiej energii ósemki mieczy, w ogóle w mieczach, takich tych takich po prostu pogrążaniu się w swoim bólu, w rozpamiętywaniu tego, co było, no nie ma przyszłości, tak? Bo to jest bardzo ciężka energia, ciężkie uczucia, żeby w takich emocjach funkcjonować. Także takie jest przesłanie od Tarota: uleczyć serce i szybko podjąć decyzję, w którą stronę idziecie. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście ze mną na kanale, że słuchacie moich <clears throat> rozkładów, bo oczywiście podpowiedzi z Tarota są dla Was. Czytania są ogólne, bezterminowe, więc jak najbardziej zapraszam każdego, bo każdy może znaleźć tutaj coś dla siebie. Wybierajcie te rozkłady, które z Wami rezonują, bo podpowiedzi z Tarota są dla Was. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne filmiki. Przesyłam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.